Siema, siema widzu, dzisiaj coś irytującego, ja wam od razu mówię, jaki będzie odcinek i dzisiaj będzie raczej irytujący, aczkolwiek coś tam może się pośmiejemy, ale raczej nie z czynów tej osoby, o którym dzisiaj będziemy gadać, tylko raczej z osoby samej w sobie, że jest po prostu to śmieszna osoba. Mowa tutaj o kimś, którego temat poruszył Hami Prostak oraz Konopski, czyli o Kawiaku. Jest to streamer, który, tłumacząc wam bardzo powierzchownie, co on robi, to podchodzi do losowych ludzi na streamie, zaczepia ich w jakiś sposób, uprzykrza im życie i dzień dla kontentu, żeby czat bił mu brawo. I to jest dopiero czubek góry lodowej, naprawdę, przygotujcie się. Rosół w niedzielę, mizeria z schabowym, frytki i burger, pizza z ananasem, frytki z McDonalda z McFlurry. Każda pozycja na tej liście ma coś wspólnego ze sobą, bo są to piękne połączenia jedzeniowe, które się łączą niczym yin-yang. Nie ma nic piękniejszego, aczkolwiek nowy smak frappe G B S krem orzechowy, czyli bardzo podobny smak do Nutelli. Dajesz dwie łyżki, dajesz mleko i mieszasz, najlepsze połączenie z całej listy. Dostępne tylko w Kauflandzie. Limitowane sztuki, tak jak limitowany czas na zrobienie tego frappe, bo dni niedługo będą tylko coraz zimniejsze. Skorzystajcie z tego lata do końca, spacerek do Kauflanda wam nie zaszkodzi, a spróbowanie frappe o smaku kremu orzechowego to coś na pewno warte tego spaceru. Poza tym jest to bardzo przystępna cena, bo płacisz trochę więcej niż za jedną dużą kawę w kawiarni, a masz parę dziesiąt kaw do zrobienia z tego. Wbijajcie w linki w opisie, jeżeli wam się nie chce iść na ten spacer jednak, tylko pamiętajcie użyć kodu zebo dla dwudziestu procent zniżki. Bardzo polecam. A Kauflanda macie na Google Maps. Bo dziś chciałbym się zagłębić w ten jego wybitny content i ten cały świat jego streamerski, gdzie, gdzie często prowokuje ludzi, po czym udaje ofiarę, bo e, jakim to trzeba być szczurem, żeby na przykład prowokować ludzi do konfrontacji fizycznej i to bardzo agresywnie, a później używać gazu w formie obrony i ucieczki.
Siema. Pozdro.
My się znamy w ogóle?
Nie. A co?
Nie mówisz siema.
No nie wiem.
To weź się zawijaj lepiej na tej hulajnodze.
Bo chciałem jakiś towar kupić.
Kamerę wciskać w twarz jakiegoś Sebiksa, mówić się a mordo i chce ogarnąć jakiś towar. Którejś tam w nocy bodajże on jest z Krakowa? Chyba, nie wiem, ale na krakowskim rynku to, to brzmi jak przepis na, na właśnie to, co się stało.
Ty, towar to sobie możesz kupić od policjanta na pasażu, ty.
Dobra, to jadę. No dobra.
To już!
No jadę.
To już!
A ja co jak nie?
No i sprowokować Sebiksa, no co jak nie odjadę i oczywiście przed tym jeszcze po tej całej rozmowie, jak już Sebix powiedział, że nie jest zbytnio zainteresowany jakby rozmową, to zaczął go jakby śledzić i iść w tą samą stronę i dalej go nagrywać.
Co?
Co? Dobra, dobra, zluzuj.
To po się prujesz?
Zluzuj, k***a.
Co ty szuk szukasz zadymy?
Zluzuj. Co ty szukasz zadymy?
Ty szukasz zadymy? Czekaj.
Ja ci mogę pokazać, nie?
Szukasz z kamerą zadymy?
<clears throat> Nie, dobra, idź.
Nogę i wypier...
Idź, daj, daj, idź.
Co?
Jeb... I teraz stąd.
Tak, sprowokował go, zaczął go wyzywać, żeby spierniczał i tak dalej, no i użył gazu w momencie, gdy Sebix chciał konfrontacji fizycznej. Podczas zagłębiania się w cały ten temat tego kawiaka i tak dalej, zauważyłem jedną rzecz, że kojarzycie tą akcję, gdzie Nowaczkiewicz wraz z kolegami zamaskowanymi wbił do streamera, bo ten streamer kozaczył coś tam w internecie, więc on znalazł jego adres i tam poszedł, no to się okazuje, że to był właśnie kawiak i teraz już totalnie inaczej patrzę na tą całą sytuację. Okej, może i tak nie, bo według mnie i tak używanie jakby przemocy fizycznej i takie rzeczy to, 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 to nie jest odpowiedni krok, ale jest to w kontekście tego, jak Kawiak teraz kozaczy do ludzi i tak dalej, bardzo zabawne. Kawiak po filmach Konopskiego oraz tam Gimpera i chyba Rewo też coś o nim wspominał, e, dość, że im groził ostatnio na X-ie, do, dosłownie dzień temu, czy tam dwa, no poniekąd groził, bo sugerował, że szuka y, Konopskiego auta, nie wiadomo po co, y, no i że znalazł auto Gimpera pod stadionem w Krakowie. I zgaduję, że się wkurzył. Wkurzył się nie tym, co samymi filmami, tylko konsekwencjami, które oni, one niosły, no bo ludzie prawdopodobnie zaczęli y, zgłaszać jego filmy, co spowodowało, że dostał dwa strajki na YouTubie, a jak wiemy, w momencie, gdy YouTuber dostanie trzy strajki w jakimś tam okresie czasu, chyba dwa miesiące czy coś i nie znikną na dwa, to, to jak dostaje trzy strajki, to usuwają mu kanał na stałe. No i Nitro też w sumie miał taką akcję, dlatego zrobił to samo, co Kawiak teraz robi, czyli Kawiak powiela błędy Nitra, yy, czyli stworzył nowe konto, gdzie teraz będzie wrzucał, jak ma bana na tym pierwszym koncie, co oznacza, że YouTube prędzej czy później da mu perma, czyli z YouTube'a na pewno go już usuniemy. Bo to jest tak zwane unikanie kary od YouTube'a, czyli po prostu bycie takim cwaniakiem, że a, nie mogę wrzucać przez parę tygodni na jedno konto, a to pójdę na drugie.
Pani dobry, co pani zegarek chciała?
Dobry wieczór, dzień dobry.
Rolex to jest.
Proszę to wziąć i wyjść stąd.
Dlaczego?
Proszę to wziąć i wyjść stąd, bo za chwilę zadzwonię na policję.
Dlaczego?
Dobrze?
Dlaczego?
Dobra, chodź tam, bo nie wiem co.
No i takie fragmenty jak szukałem, to tylko znalazłem Mateusza Spysińskiego, że właśnie użył i nie do końca znam kontekst y, takiej sytuacji, no ale to wam mniej więcej obrazuje, na czym polega jego content. Robi jakieś śmieszne mega pranki, niczym, nie wiem, Brzoza T V, takie wiecie, super mega uprzykrzanie y, ludziom życia dla kontentu. No i właśnie gdyby nie sprywatyzowanie większości jego filmów, to bym mógł sobie bardziej poszperać, ale w sumie może i na dobre wyszło, bo przynajmniej trochę mózgu zaoszczędziłem.
A pani może pięć złotych pożyczyć?
Nie.
Oddam pani. Za trzy minuty, tak? Oddamy. Za trzy minuty oddamy pięć złotych.
Dobrze, wyłączcie tą kamerę, bo naprawdę zadzwonię na straż miejską, zgłoszę sprawę i będziecie mieli przerąbane.
Oddamy pięć złotych za trzy minuty. Tak, nagraj panią, a nie mnie. No trzy, trzy minuty, tak? I oddamy pani pięć złotych.
Takie podkreślanie, nagrywają, nie mnie, nagrywają. No ewidentnie typiara nie chce być na filmie, na streamie czy cokolwiek, nie chce być częścią tego wszystkiego, ona chce sobie po prostu spokojnie pracować, sprzedawać te truskawki czy cokolwiek ona sprzedaje na tym stoisku i tyle.
Ole. Stary, dobra, to wyszło.
Dawanie klapsy przypadkowo losowym kobietom i nagrywanie tego. Ty, wy, nie wiem, czy on sobie zdaje sprawę z tego, pod co to pod w ogóle podchodzi. Naprawdę, ja mam wrażenie z tym wszystkim, co on robi, jak on reaguje na ten cały hejt i tak dalej, za chwilę do tego przejdziemy, to on naprawdę, to jest taka jakaś mega obsesja i mam wrażenie, że raz na jakiś czas mamy takich ludzi, co mają taką mega obsesję, aby po prostu być popularnymi za wszelką cenę, koniec, kropka. I ja nie mówię za wszelką cenę, jak nie wiem, yy, fagata czy coś, tylko autentycznie takie bardzo psychopatyczne, naprawdę bardzo, ale to mega bardzo. Bo robienie sobie kontentu na tym, że to sobie podchodzisz do losowych ludzi, na przykład psikasz ich gazem po tym, jak ich prowokujesz i klepanie dziewczyn losowych po dupach, no to, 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 to nie jest coś normalnego. To jest coś bardzo nienormalnego.
Ej, ma, mam pytanko, chodź tu. To jest twój kolega? Bo to mój kolega. Ej! To mój kolega, zostaw go. Zostaw go. Policja już jedzie. Zostaw go, ku... Ale zostaw. Zostaw go. Zostawcie go, ku...
Tutaj mamy sytuację, którą jak wam nie dam kontekstu, to nie zrozumiecie do końca. Szedł sobie pan, pan pijany, który w sumie sobie nie szedł, tylko dwóch kolegów go jakby na barkach ciągło i to, nie wiem, pseudo wyglądało, jakby go, nie wiem, kradli czy coś. Ale to po prostu ich ziomek, który no, no, no tyle wypił, że już nie mógł iść, tak? I jemu pomagali. No a Kawiak, będąc kontentowcem mega zabawnym, stwierdził, że to będzie idealny punkt pod zaczepkę.
Żula, ku... Bezdomnego będą ku... ciągnąć, ku... Pojeb... Was. Mam pięć gazów, ku... Kolei, mam pięć na każdego. Zostawcie go. A to twój kolega?
Mój brat.
Nie, to jest bezdomny, a ty go podniosłeś.
Mój brat. Co, nagrywasz?
Tak? Jesteś pewny.
No i najgorsza część tego wszystkiego jest to, że większość tych shotów, które wstawiał, większość jego kontentu bazowało na chodzeniu właśnie po rynku wieczorem, gdzie większość ludzi jest pijanych, mniej przewidywalnych, bardziej podatnych na jakąś agresję i tak dalej. No dobrze wiemy, jak alkohol ma skutki uboczne nieraz. No i pod wpływem oczywiście też ludzie mogą robić rzeczy, które potem będą żałowali na drugi dzień, a takie prowokacje przez osobę, która jest trzeźwa na streamie i specjalnie sobie robi na nich content, no nie wiem, to jest... To jest najgorsze prawie, co może być, typ kontentu. Powiedziałbym, że nawet kamerzysta robił lepszy content, bo on przynajmniej jakkolwiek płacił tym ludziom i ludzie, którzy tam przychodzili, to przychodzili po atencji i jakby wiedzieli, na coś się pakują zazwyczaj. A tutaj chłop ma schowaną lekko kamerkę, żeby aż tak bardzo nie było widać, podchodzi ze streamem, prowokuje, a potem jeszcze gazem psika.
No?
Nazwisko jego, ja go znam.
Tak, znasz go.
Znam, to mój k***a sąsiad.
Co?
Mój sąsiad.
Ta, sąsiad, weź się uspokój.
To k***a spokój ty.
Ty się uspokój. Taki z gazem?
To chodź.
Mega beka, mega zabawne, tutaj nawet nie było, jak, jak z tym jeszcze Sebą, jakkolwiek rozumiałem, że jego życie mogło być jakkolwiek zagrożone, to tutaj nie było nawet zagrożenia jakiegokolwiek. Gościu dosłownie y, odchodził. On musiał, jakby ten cały kawiak podchodził potem do tego gościa, żeby go spryskać tym gazem. To nie było tak, że ten gościu do niego podchodził losowo. I tutaj nawet, no, no ten gościu też był lekko pijany, no i nie wyglądał na osobę jakoś mega agresywną. Po prostu był zdziwiony, bo on tam chce brata zanieść do domu, a jakiś gość go zaczepia i mówi: ej, zostaw go, nie kradnijcie go czy coś.
To jeszcze znajdę. Jak cię tu będę obserwował.
No i jakiś lekko wstawiony typ z jego dziewczyną sobie chillują na mieście, gość podchodzi i nagrywa i mówi, że będzie go obserwował i coś tam, coś tam, nie znam do końca kontekstu, ale chyba wszyscy wiemy, jak to się skończy, tak, w tradycyjny sposób.
Ty k***a jebana. Dostał mordy gazem. Dostał gazem. A! Alam stąd.
Podenerwujmy ludzi, nagrywajmy ich, yy, pomimo tego, że tego nie chcą, zaczepiajmy jeszcze bardziej, a jak się wkurzą, to yy, pryśnijmy gazem, bo nasze ego nie pozwala nam, żeby wy- wyjść z takiej sytuacji przegranym, yy, dlatego psiknijmy gazem i uciekajmy. Bo mi się wydaje, że właśnie ma jakiś taki problem z ego, że jakby jak ktoś mu coś powie, na przykład wyzywa go, nie wiem, dotknie właśnie jego telefonu, żeby go nie nagrywał, bo dał mu w dół ten gościu telefon, to on nie może po prostu odejść od tej sytuacji, tylko musi podejść i pokazać, kto jest największym tutaj zwycięzcą i popsikać gazem. Bo to, to najwięksi zwycięzcy robią. Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że chłop dosłownie sam na siebie nagrywa dowody. Oczywiście pod tymi shotami, bo on tak shotował te swoje wybitne akcje. Jeszcze większy cymbał. <laughs> Pisał, że to oczywiście wszyscy aktorzy i ogólnie to wszystko jest udawane i tak dalej, bo myślał, że to jest taki tak zwany ochron przed banem na YouTubie, że mu wtedy nie usuną filmy. No ewidentnie się zdziwił. Po tych wszystkich akcjach właśnie wypłynął film Konopa, no i też Hama i Prostaka, potem Gimpera i tak dalej. Poniósł te swoje konsekwencje, czyli w sumie to powinni mu usunąć po prostu kanał, a, ale tylko mu zbanowali dwa filmy. No i napisał o jakimś tam planie, że Twitch za, za dwa tygodnie, bla bla, ale będziemy dalej robić gazownictwa i tak dalej. Ro- rozumiecie? On ma nazwę na to, że po prostu podchodzi i gazuje ludzi gazem. Że wow, gazownictwo. Jezus. Sugeruję, że jak usuną go z YouTube oraz Twitcha, to pójdzie na Kika. No i będzie tam robił rzeczy typu na przykład Bawienie się z paniami i nagrywanie tego bez ich zgody. Napisał, nieważne czy będzie cicho o mnie czy nie, starczy, że już raz o mnie jest głośno, teraz zrobię milion wyświetleń, już będą mnie kojarzyć i będzie mi łatwiej. Rozumiecie, to jest socjopata. On, on myśli, że na przykład jak Konop zrobi milion wyświetleń na tym filmie o nim, to to on robi milion wyświetleń. I to jest po prostu osoba, która jest tak zdesperowana o tą atencję i ma takie, nieważne jak gadają, ważne jak, jak gadają, że to jest, to jest chore.
Słuchaj, Konop. Mam twój adres, jadę do ciebie. Masz godzinę na, godzinę na to, żeby wyciąć materiał o mnie w filmie. Inaczej do ciebie jadę, mam twój adres i będziesz... Oj, oj, oj. Nie będzie miło. Wsiadam w samochód, jadę do Konopa. Konop, ku... Kasuj ten film. Kasuj film. Chuda cio... Konop.
Tak, chłop dosłownie grozi Konopskiemu, że do niego przyjedzie, ma jego adres i że ma usunąć jego fragment z filmu. Dla mnie to jest abstrakcja, że takie postacie raz na jakiś czas na tym polskim internecie po prostu się, się wylęgają, ale mam nadzieję, że on nie będzie powracał jak taki Daniel Magical, bo według mnie to jest chyba nawet bardziej szkodliwe niż Daniel Magical, nie wiem. Napiszcie swój ranking, kamerzysta, Daniel Magical oraz y, Kawiak w komentarzu, jakbyście mogli.
Co?
Co?
Co, jest problem jakiś?
Miałeś migać w prawo.
Co, co, co dałem?
Miałeś migać w prawo, potem nie miałeś.
Nie, bo... No.
Dobra, jadę.
No i tak, ja wierzę w karmę i wierzę, że już pomału już go dopada, no bo na przykład teraz miał streama, gdzie sobie jechał, y, zapytał się jakichś tam ludzi coś, też ich jakoś zaczepiał pod streama lekko, ale już bez kamery w ich twarz. No i się okazało, że to jakieś kibole były i siekierą mu walnęli w auto. Tak, z cudzego nieszczęścia i z patologii typu właśnie kibole bym się nie śmiał i tak dalej, to jakoś w tej sytuacji nawet mnie to bawi. Zobaczymy, czy poniesie jakieś konsekwencje, tam Konop się bardziej w to zainwestował, chłop odrabia. Naprawdę Konop ostatnio w takiej formie, on, on tak nadrabia za, za ten błąd z Leksiem, że to szok ostatnio. I jak e, faktycznie Kawiaka doprowadzi do jakichś konsekwencji, to będę z niego po prostu dumny, nie? Więc no, zobaczymy, co z tego będzie. Zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie do końca. Widzimy się jutro. Na razie.